Niższa inflacja.
Prezes N B P ma zdolności prorocze, bo skądś wiedział na przykład, że Orlen będzie obniżać ceny, ceny paliwa we wrześniu.
I na początku września zapowiedział koniec inflacji dwucyfrowej.
Będzie prawdopodobnie wynosiła nieco powyżej osiem i pół procent.
I praktycznie się nie pomylił.
Prezes Glapiński miał rację.
Jak podaje G U S, inflacja spadła w tym miesiącu do ośmiu i dwóch dziesiątych procent rok do roku.
Udało nam się tą inflację skutecznie zdusić. Ona, tak jak zapowiadaliśmy, spadła.
W Polsce inflacja jest zaniżana.
To jaka jest rzeczywista inflacja?
O pięć sześć punktów procentowych wyższa, czyli do ośmiu trzeba by dawać, dodać pięć punktów, to byłoby trzynaście czternaście.
A to już twarde dane, ceny paliw spadły o siedem procent w porównaniu do poprzedniego roku, gdy wzrost cen żywności jest na poziomie dziesięć i trzech dziesiątych, a prądu dziewięć i dziewięć dziesiątych procent.
Kaczyńskiemu marzy się taka polityka, gdzie on na Nowogrodzkiej naciska przyciski i tak, mamy wybory, no to ceny paliwa przez chwilę w dół, po piętnastym podniesiemy razy dwa.
Minister Glapiński, trzeba mówić, a nie prezes.
Bo to, co robi szef Banku Centralnego, jak przekonuje Sławomir Dudek, nie ma nic wspólnego z ekonomią, a ma za to dużo z polityką i kampanią. Razem z rządem steruje gospodarką.
Mamy centralne sterowanie cenami. Przecież kolej chciała podwyższyć ceny biletów, a premier, tak jak w P R L-u, decyzją centralną obniżył te ceny. Mamy ceny sterowane opłaty za autostrady.
Liczy się skutek, czyli spadająca inflacja, odpowiada PiS.
Jest to efekt zarówno działania Narodowego Banku Polskiego, jak i e, działań antyinflacyjnych po stronie rządu.
Glapiński jedzie na Nowogrodzką, dostaje polecenie, masz obniżać. I będzie obniżał.
Tu chodzi o obniżkę stóp procentowych. Jedna jest już za nami, a tak się składa, że na początku października kolejne posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej.
Sądząc po nastrojach u większości członków N B P, że stopy procentowe zostaną jeszcze obniżone o jakieś dwadzieścia pięć punktów bazowych. Od razu powiem, zgodnie z całą wiedzą ekonomiczną nie mają prawa być w tej chwili obniżone.
Inflacja w Polsce spada, to jest fakt, pewnie za tym idą obniżki stóp, ale czy akurat na najbliższej Radzie, czy na przykład na następnej, no tego już nie będę rozstrzygał.
Ręczne sterowanie cenami i obniżka stóp procentowych, co podkreślają ekonomiści, to gotowy przepis na katastrofę. Zresztą już podobną drogę, tylko wcześniej, przeszły Węgry Viktora Orbana.
Inflacja być może nawet zacznie rosnąć. Nie do dwudziestu procent, tak jak na Węgrzech, ale niewątpliwie te ruchy w tym będą odchorowane.
Ale to scenariusz na po wyborach. N B P chwali się, że przed wyborami ceny prawie się nie zmieniły, że prawie zbliżamy się do celu inflacyjnego Banku Centralnego i prawie nie odczuwamy drożyzny. Ale to prawie, jeżeli chodzi o nasze kieszenie, robi dużą różnicę. Jacek Tacik, Fakty.